Życie w danej epoce nie oznacza definitywnie przynależności do tej epoki. Chodzę tutaj w poszukiwaniu zagubionego czasu. Jeszcze są takie enklawy, e, takich e, miejsc, takich klimatów, które znam z okresu dzieciństwa, z okresu młodości. I tutaj jest e, jeden taki przykład. Właśnie będę chciał pracować nad tym, uwiecznić to wszystko, dlatego że nie jestem malarzem tylko lasów, jak niektórzy sądzą, jestem także malarzem pól i łąk. Więc to wszystko ma tutaj swoje miejsce, ma swoje zakotwiczenie właśnie w tym miejscu, w którym można powiedzieć, że się urodziłem i dlatego tutaj powróciłem i chcę kontynuować głównie te ścieżynki Petrusa, ale też i poranki Marianny, a być może jeszcze jakiś inny cykl. Zobaczę, jak to wszystko uda mi się odkryć, jak to wszystko uda mi się przenieść na tą warstwę malarską, na ten malarski świat i na to poszukiwanie tego czasu i tego miejsca, które jest dla mnie ważne.
Rozpoczął się mój cykl Ścieżynki Petrusa i będę go kontynuował w najbliższym czasie. Powstał już pierwszy obraz. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj powstanie z jeden, no ale zobaczymy jeszcze na sytuację, na warunki. Niemniej po prostu przeszedłem zupełnie w inne obszary, ponieważ ten Beskid Niski, zwłaszcza Beskid Gorlicki, jest nieco no, ograniczony jak dla mnie, ponieważ jest tam pewna taka powtarzalność pewnych elementów. Oczywiście ja to przeszedłem wzdłuż i wszerz, szukając pewnych motywów i te motywy są jak gdyby w znacznej mierze zbliżone, nie ma takiej różnorodności, dlatego postanowiłem opuścić troszeczkę ten teren, przynajmniej na jakiś czas. Nie wiem, czy jeszcze powrócę do tamtych rejonów.
Na pewno nie opuszczę Beskidu Niskiego, to <laughs> co do tego nie ma wątpliwości, ale czy akurat ta ziemia gorlicka będzie nam, dla mnie najistotniejsza, no to też jest w tej chwili mi trudno powiedzieć, ponieważ no, poświęciłem jakiś czas na stworzenie tych obrazów i być może to są jedyne obrazy, jakie tam powstały, chociaż oczywiście mam w planie pewne odniesienia, ale pod zupełnie innym kątem. Także to, co miałem tam namalować, chyba już zostało namalowane w znacznej mierze. Hmm, oczywiście ten dziki sad będzie mi się jeszcze przewijał tam jakiś czas. Natomiast tutaj rozpoczynam jak gdyby nowe spojrzenie na nowe możliwości, nowe e, ukształtowanie tego terenu, nowe e, takie emocjonalne mm, zauroczenie tą krainą właśnie, e, krainą, która, która jest dla mnie bliska, ponieważ no, ja stąd akurat pochodzę, więc, więc to jest ziemia moich ojców i chcę tutaj, żeby, żeby w jakiś sposób to utrwalić i zrobię to, żeby powstało przynajmniej kilka cykli tutaj na tym obszarze, takich serii obrazów, chociaż oczywiście <laughs> ja tutaj z tej, z tej pozycji widzę Beskid Niski, także to jest, można powiedzieć, rzut beretem do Beskidu Niskiego, chociaż jest to taki teren, no, właściwie już prawie graniczny, więc ten Beskid Niski, który mi się tutaj w tle rozciąga, jak tam będę szedł, to będzie to bardzo dobrze widoczne. Jest to obszar, który no, jest na wyciągnięcie ręki, można powiedzieć. Więc czy jestem tu, czy jestem kawałek dalej, to nie ma takiego znaczenia. Tymczasem no, stworzyłem tą, tą, chcę stworzyć tą serię tych obrazów poświęconych właśnie takim obszarom troszeczkę rolnym, jak gdyby. E, może bardziej. Trochę, trochę chciałbym też zająć się rzeką, ponieważ jest to mój najbardziej fascynujący temat, jaki mogłem poznać. I dlatego no, chcę tutaj na tym obszarze troszeczkę pobyć i, i spróbować wydobyć to wszystko, co jeszcze tutaj można odkryć. To są te obszary, które są jeszcze takie zatrzymane w czasie. To są bardzo małe fragmenty tego terenu, ale jednak są i to jest ważne, że, że one istnieją, że one oddają dalej tą samą atmosferę, która była te pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat temu, a może sto lat temu, więc to ma znaczenie. Wiele, wiele elementów zniknęło w międzyczasie. Zniknęły stogi siana, zniknęły te wszystkie zwierzęta, które były oczywiste na tym terenie, więc konie, krowy, barany. No to wszystko już jest praktycznie nie do uchwycenia, <laughs> ponieważ no, raczej nie spotkamy tego w pobliżu, więc zostaje jeszcze ten teren, który, który obfituje w takie właśnie miejsca.
Już jest drugi obraz, brakuje mi jeszcze dziesięciu, więc <laughs> do dwunastki brakuje mi dziesięciu obrazów, już dwa mam.